Ja grałem kiedyś zawodowo w latach siedemdziesiątych z Waldkiem Koconiem i, i z, w pierwszym składzie dwa plus jeden. Ale to jakoś słabo wychodziło. Ja jestem rodowitym warszawiakiem. Dla przyjemności gram. Dziadek był muzykiem. Te przed wojną, przed pierwszą wojną światową i po prostu grał tak na ulicy dziadek. I kupiłem taki wzmacniacz taki do, dla pielgrzymek, dwudziestowatowy, mikrofonem bezprzewodowy, tego, z takim witkiem, tu, co tutaj grał.
Mhm.
Może pan widział go, tego, to ja gram, znam go od lat sześćdziesiątych.
Tak. Znaczy moje, moje piosenki powinny być prowadzone w szkole.
Znam.
Żartuję oczywiście, nie?
Nie, ale pan by został nową gwiazdą.
I pan Witek będzie śpiewał o seksie, ale pan Witek śpiewa tak naprawdę o świadomym stosowaniu prezerwatyw i świadomym seksie.
Byłaś naprawdę fajną dziewczyną i było nam ze sobą naprawdę miło. Naucz się wreszcie, kochanie, że bez wina mi nigdy nie stanie. A bez wina mi nigdy nie stanie. Słowa, które mówicie, jest to fajne, wspaniałe i myślę, że trzeba to, tą edukację, że tak powiem, seksualną kontynuować.
I to, to na czym ja gram, <coughs> dobrze się sprawdza w takim zgiełku, gdzie, jest, gdzie, gdzie jeżdżą samochody naokoło, tak jak w centrum, no nie? Wiesz, jest, jest dosyć, dosyć duży taki naturalny hałas związany z, z, z miejscem, to wtedy jest okej, mogę grać. To już jest jakieś trzydzieste siódme moje krzesło, bo rozwaliłem wcześniej sporo egzemplarzy. Po prostu nie to, że się wściekłem, tylko po prostu gram i rozwalam co jakiś czas. Bo uderzenia są jednak, wiesz, jak się zadaje tysiące uderzeń, no to wiadomo, że w końcu musi coś pęknąć. No i tutaj właśnie jest nowy bęben. Grałem na nim dopiero jakieś dwa, trzy razy.
Czasami zda-, zdarza mi się jakoś fałszować, bo przecież na wszystkim można zafałszować, na tym też. Gram w jakiś sposób zbytnio zagmatwany albo w ogóle beznadziejny. Hałasuję, krótko mówiąc. No to wtedy już wtedy, <laughs> wtedy na mnie to dobrze nie wpływa. No ale jeżeli uda mi się coś zagrać fajnego, no to, to wtedy jest okej.